Moi drodzy, witam w Stanach Zjednoczonych. Powiem wam tak, kozacka miejscóweczka na koniec dnia, na dobrą sprawę, bo już tam... Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Wyjeżdżam właśnie z Oslo. To wszystko chciałem przybić pionę z tym dżentelmenem. Dzięki, byku, za odwiedziny.
Siemano, dopiero wstałem.
Słuchajcie, baza właśnie wstałem wcześniej, ogarniam się. Wyjeżdżamy z Oslo, wyjeżdżamy z Norwegii. Krótki wypad, ale chciałem intensywnie po prostu zwiedzić inne kraje, które są w koło, w których nigdy nie byłem. Często pisaliście, żebym odwiedzał kraje północne, tak więc, moi drodzy, zapraszam. Dzisiaj jedziemy do Szwecji. Nie wiem, ile pokażę, idziemy na Flixbusa. Chodźcie ze mną. Niemalże jestem już na stacji, która jest ulokowana w dzielnicy chyba libańskiej. Tam z tyłu jest w tle meczet. Mam jakieś 4 minuty, 5 do tego Flixbusa. Odjeżdża za minut 20. A ta dzielnica, z tego co mi się wydaje, nazywa się Grünwald? Chyba tak, nie jestem pewny. I zawsze słyszałem wiele opinii, że tutaj można kupić tak zwaną czekoladę marokańską. Nie wiem, nie znam się, słuchajcie, ale widziałem kilka sklepów libańskich oraz właśnie ten meczet z tyłu. A ja za minutę będę chyba, czy tam dwie, na stacji Flixbusów. Bardzo ładny, nowoczesny przystanek autobusowy, ale nie ma co się dziwić, moi drodzy. Kraje północy, A14. Za 20 minut mam autobus. Jedziemy do Sztokholmu, strzelam się spóźnię. Niestety to długa trasa, jakieś prawie 8 godzin, więc strzelam, że może być lekka obsuwa. Ale ważne, że jedziemy. No jestem już w autobusie, postaram się coś tam wam poprzebijać w trasie. Powiem wam, jak wygląda przejście graniczne, ale wydaje mi się, że będzie po prostu takie, wiecie, formalność. Podejść i wyjść. I autobus nie jest pełny, jest jakieś może 10 osób, ale niestety jest koło mnie pani, w sensie będzie koło mnie pani, bo widziałem przy odprawie, że ktoś tam jeszcze jedzie. Przesiądę się na drugie miejsce ewentualnie do czasu, aż się dosiądą ludzie. Nie wiem, czy będzie pełny, takie autobusy stąd do Sztokholmu kursują 4 razy chyba dziennie. Wiem, że jeden jest chyba jeszcze wcześniej i jeden na pewno jest o godzinie 11 wieczorem i o godzinie 7 dojeżdża. Dobra, pani idzie, ja się muszę przesiąść, moi drodzy. Tak więc zapraszam na trasę do Sztokholmu.
No i niemalże granica ze Szwecją. Za chwilę będziemy. Kompletnie z głowy wyleciał mi fakt, że jak jesteście przecież w Unii Europejskiej na nieważne jakim paszporcie i wjechaliście do strefy Schengen, na przykład do Norwegii, to każdy kolejny kraj przecież można przejechać no bez paszportu, w sensie bez żadnej kontroli, zapomniałem. To jakbyście chcieli przekroczyć granicę Polska-Niemcy na przykład. W ogóle wyleciało jakoś to z głowy, nie wiem dlaczego. <laughs> Bo ostatni raz jeździłem Flixbusem po Bałkanach i przekraczałem właśnie takie kraje między innymi jak Bośnia z Chorwacją, czy tam na przykład jakiś Albania, to trzeba było po prostu dokument okazać. No nie wiem, jakoś tak dziwnie wyleciało mi to z głowy. Chociaż chyba na granicy chorwacko-węgierskiej sprawdzano mi dokument. No ale już jesteśmy, no i jedziemy dalej. No i witam oficjalnie w Szwecji, na lądzie, nie w autobusie. Miejscowość Karlstad, jakieś godzinę 30 może od granicy. Przystanek wita nas pięknym muralem. Mamy około 30-45 minut postoju. Nie wiem, czy to jakiś planowany, nieplanowany, nie mam zielonego pojęcia. Poinformowano nas, że po prostu mamy czekać, zatem jest oczywiście dobra okazja, aby pozwiedzać, poopowiadać, przejść się tutaj po dworcu autobusowym, no bo w sumie tyle jest tylko czasu. Co do samych autobusów flixbusowych, wydaje mi się, że jeżdżą bardzo spoko. Teraz właśnie podjechał drugi, jest ich sporo i jeżdżą właśnie czy to z Oslo na przykład do Sztokholmu, czy do Kopenhagi. Tutaj można sobie pojeździć za normalne pieniądze, zapłaciłem chyba około 200 zł. Chciałem lecieć, nie ukrywam, że lepiej było po prostu wsiąść w samolot i polecieć, ale w Oslo są dwa lotniska. Jedno jest oddalone jakieś 35 minut od centrum i bilet do niego kosztuje jakieś 50 zł, 60 zł. Nie ma tragedii. A drugi Drugie lotnisko jest oddalone dość daleko, jakieś 1,5 godziny do 2 godzin. No i tam bilet kosztuje chyba, jeżeli się nie mylę, około złotych 100. I teraz, jeśli lot powiedzmy kosztuje, tak jak ja sprawdzałem, około 450-500 złotych, no to trzeba doliczyć jeszcze pieniądze, aby dojechać na lotnisko, plus z lotniska w Sztokholmie, czyli wyjdzie nas pewnie około 600 złotych, a tak 207 godzin, nie ma tragedii. Oczywiście tam przy chyba, nie wiem, 10 godzinach pewnie bym się zastanawiał, a jeśli kupiłbym bilet wcześniej, to byłby o wiele tańszy, ale niestety kupowanie na ostatnią chwilę, no niestety wiąże się z tym, iż może być drożej. Ile czasu będę w Szwecji? Będę, moi drodzy, pełne 3 noce, 3,5 dnia mniej więcej spędzę w Szwecji. Głównie będę kręcił się po Sztokholmie i okolicach. Zawsze chciałem sobie pozwiedzać troszkę tych europejskich miast, ale jakoś tak zawsze jutro, pojutrze, w kolejnym roku. No i nie tyle, że zmusiłem się jakoś szczególnie, ale stwierdziłem, że to będzie dobry moment, żeby pozwiedzać. Tak, słuchajcie, Karlstad wygląda no nic specjalnego, powiedziałbym, no niemalże jak w Polsce. Gdyby ktoś mnie gdzieś tu wysadził i powiedział, że witamy gdzieś w Gorzowie, no to pewnie bym uwierzył. Bardzo spokojna mieścinka. A ogólnie słyszałem, że Sztokholm jest pięknym miastem, wszyscy im polecali, więc jestem zaciekawiony, co tam będzie, jak dojedziemy, ale jeszcze jest jakieś 4, a 4,5 godziny do 5 godzin trasy. Zobacz, jakieś Burger Kingi można trafić, McDonaldy. Raczej wolałbym nie jeść takiego jedzenia, bo to dość mocno awaryjne. Niby łazienki są w tych Burger Kingach, ale chyba lepiej nabyć jakieś, wiecie, kanapeczkę ewentualnie, jakiegoś snaka, wodę niegazowaną, no i po prostu przeboleć, a takie ciepłe, normalne jedzenie już spożyć sobie w Sztokholmie. Właśnie wróciłem ze sklepu i kompletnie się nie dziwię, dlaczego Norwedzy jeżdżą na zakupy do Szwecji. No może nie dwukrotnie taniej, no ale cola no na pewno dwukrotnie taniej. To jest, słuchajcie, 10 koron, czyli jakieś 5, a 6 zł. Taka kola kosztuje złoty 10 w Norwegii. Plus baton proteinowy, plus jakieś takie Widać, nie widać? Bułeczki, słuchajcie. Całkiem okej. No i my zaraz pewnie będziemy za minut 10 odjeżdżać. No i do dzieła. Dobra, sprawa wygląda następująco. Zostało jakieś 2,5 godziny do Sztokholmu, ale zmieniam zdanie i do tego Sztokholmu nie jadę. W sensie mam bilet, ale nie wysiadam w Sztokholmie, jadę do niego sobie później. Wysiadam, moi drodzy, w miejscowości jakieś godzinę przed Sztokholmem. A została mi jeszcze godzina 5 do miejscowości Västerås. Obok mnie siedzi pani, która mało się nie udusi przez kaszel. Jak widać, temperaturowo dzisiaj są jakieś w ogóle chyba rekordy i tutaj nie działa klimatyzacja, więc tu ludzie się z deczka, bym powiedział, irytują. Ja już jestem przystosowany, bo dopiero wróciłem z Nowego Jorku, tam też były upały, więc nie narzekam. Jest ciepło, jest w sumie jest gorąco, ale nie ma jakiejś tam tragedii strasznej. I co? I pani właśnie stwierdziła to obok mnie, że sobie nałoży coś na chyba usta, żeby nie kaszleć tak tu na ludzi, że jakoś się szczególnie nie boję. No i nic, jedziemy, trzymajcie kciuki. Wysiadam za jakieś godzinę 15 i niespodzianka taka niespodziewana. No i dojechałem do tej miejscowości, co mówiłem. Słuchajcie, jaką mnie tak śliczna dziewczyna uśmiechnęła się, tylko pomachała, jak wychodziłem. Może gdybym jechał do Sztokholmu, to dałaby swój numer. Jestem w miejscowości Wardras. Chyba. Nie jestem pewny, jakąś godzinę z groszem od Sztokholmu. I tak jak mówiłem, wysiadłem sobie, bo napisał do mnie mój ziomuś, którego znam lat kilka dobrych, że właśnie jest tutaj gdzieś na parkingu i żebym sobie wysiadł i pojedziemy sobie razem do Sztokholmu. Więc mówię, no dobra, tylko nie wiem, gdzie on jest. Chyba że mnie okłamał. Nie wiem, czy to będzie widać, tam jest gość po prawej w niebieskim t-shircie. To jest, słuchajcie, youtuber znany nie od dziś na polskim YouTubie. Vloguje, chciałem powiedzieć. Vlogował kiedyś starych dawnych czasów. <laughs> Patrzcie na to. Wybaczcie, trzęsie. Moi drodzy, nikt inny jak najpopularniejszy polski youtuber podróżniczy, słuchajcie. Własny biznes w Szwecji, moi drodzy.
Najsłynniejszy polski youtuber, ale na emeryturze, bo ma 750 subskrypcji.
Marcin Sadłon, siemano, byku, co tam? Moi drodzy, witam w Stanach Zjednoczonych. Tfu. W Szwecji. Ale fury. Moi drodzy, kulinarne podboje Szwecji. Zaczynamy od burgera w restauracji Max.
Bardzo średnie frytki. To kosztowało 55 zł. Najtańsza opcja. Ta cola zero. Strasznie słaba. 2 na 10. I burger to wam pokażę. No to słuchajcie, od Marcina dostałem 20 koron. Mówi, trzymaj wariacie, tak więc zapraszam na kącik kulinarny. Słuchajcie, to jest Marcin Sadłoń. Mogliście gościa kojarzyć z serii po Azji, mojej numer 2.
Gdzieś tam byłem, no.
Marcin gdzieś tam odbywał swoją podróż razem z Alicją. Pozdrawiamy. Jak ci się żyje teraz, kolego? Pojechałbyś jeszcze raz do Azji?
Planuję na pewno. Trzeba lecieć.
Na zimę?
Nie tą, ale następną może.
Na obóz do pająka?
Ale to tylko pić.
<laughs>
<laughs> Musicie go zapytać, czy może jest taka opcja, że tylko alkohol i zero treningu.
Zdróweczko. Ludzie krzyczą w komentarzach, że nie pokazuję jedzenia. No burger jak burger, moi drodzy, no wiadomo, dupy nie urywa. Najzwyklejszy, jakieś tam dwa rodzaje, dwa kawałki mięsa. No i już jedziemy w klimatyzowanym aucie, moi drodzy, zobaczcie. Nowa furka. Marcin biznesem w Szwecji. Jedziemy pomału w stronę pod Sztokholm, gdzie dzisiaj będę, można powiedzieć, nocował na couchsurfingu. Zatem jeszcze zostało jakieś, ile tam minut? Godzinka, niecała godzina chyba, słuchajcie, Szwecja. Tutaj do Sztokholmu ten dystans nie był jakiś gigantyczny, chyba sam Sztokholm nie jest duży, co?
Nie jest.
Jest?
Jest.
A okej, myślałem, że nie jest. No ale nic, zobaczcie. Wszędzie zielono, konie gdzieś tam były po drodze.
Nie ma reklam.
Gdzie nie ma reklam?
Obok.
A, po bokach. A co hydralet, człowieku.
A, jedna się wydarzy.
I McDonald's też był.
To McDonald's tak.
Ale tak ogólnie nie ma? Czy takich dużych billboardów nie ma?
Nie ma, nie.
Okej. Możliwe, moi drodzy. Ładna droga, przyjemna, a my widzimy się na miejscu. No i siemano, słuchajcie, jestem już tutaj na chacie, tu jest Karol. Siemano. Słuchajcie, tutaj jestem na couchsurfingu u Karola pod Sztokholmem. I mieliśmy nic nie robić, bo stwierdziłem, że zmęczony, słuchajcie, Marcin już zawijał właśnie też na lotnisko, ale odpaliliśmy yerbę, odpaliła się energia, tak więc najprawdopodobniej pojedziemy zaraz jeszcze do Sztokholmu. Właśnie zalewamy, słuchajcie, kubeczek yerby i jedziemy do centrum Sztokholmu. A jak? Do dzieła. No i dojechaliśmy, moi drodzy, Zinkerdal stacja. Zinkensdam, dobra, wybaczcie, moi drodzy, za przejęzyczenie, ale jeszcze po szwedzku płynnie nie mówię. Dojechaliśmy na skałkę.
Jak ta skałka się nazywa?
Nie wiem, jak ona ma nazwę.
<laughs> Skałka, moi drodzy, dojechaliśmy na skałkę. Tutaj podobno przyjeżdża się na zachód słońca. Wiadomo, wiedziałem, że dzisiaj nie będzie typowo Sztokholmu jako stolicy, żeby takiego typowego zwiedzania. No po prostu zajechałem dość późno. Patrzcie, to się znalazł, słuchajcie. Marcin Sadło, który miał jechać do domu, miał jechać...
Ale nie wyszło jak zwykle, no co mam powiedzieć.
<laughs> Miał zapać lot, który miał być rano, ale stwierdził, że słuchajcie, Marcin przyjechał sobie do Szwecji tak o, na zwiedzanie. <laughs> A my idziemy <laughs> no, a my właśnie idziemy sobie na skałkę.
Na stopa. 3,5. No wiem. Dzisiaj byłem w tym sklepie pierwszy raz.
Powiem wam tak, kozacka miejscóweczka na koniec dnia, na dobrą sprawę, bo już tam jest no, po zachodzie słońca, więc udało się tak na styk tutaj przyjechać i fajnie, bo nie spodziewałem się, że cokolwiek dzisiaj zobaczę w tej Szwecji, bo mówię, autobus się spóźniał, także wszystko idealnie na czas. Moi drodzy, naprawdę konkretna miejscówka. Nie chciałbym teraz tutaj jeszcze jeździć po nocy na siłę i szukać wrażeń, ponieważ nie ukrywam, że jestem delikatnie zmęczony i myślę, że tutaj będzie można w tym miejscu spokojnie ten odcinek dzisiaj zakończyć. Jutro wam przedstawię Karola, który mnie gości na, można powiedzieć, couchsurfingu tutaj. Skałki są bardzo spoko, są spoko miejscóweczką. Mówię, fajnie, że udało się dzisiaj pojechać, jakoś ten vlog urozmaicić, bo cały dzień w autobusie spodziewałem się, że będzie nudno. Udało się spotkać jeszcze Marcina, bardzo sympatyczna mordka, tak więc my najprawdopodobniej za chwilę, jak całkowicie zrobi się ciemno, będziemy wracać do chaty. Trzeba zmontować ten vlog, który właśnie oglądacie, trzeba się wyspać, a rano zrobić jakiś trening i zwiedzać Sztokholm. Będę miał pełne jeszcze 3 dni. Najprawdopodobniej jak ten vlog teraz oglądacie, to w niedzielę powinien być live z okazji 80 tysięcy na kanale. Zatem zapraszam Was. Wydaje mi się, że na Instagramie Piotr Polo Przywarski będę Was informował o dokładnej godzinie. Wydaje mi się, że nie wiem, mniej więcej 13, 14 Godzina czasu polskiego, tak więc zapraszam serdecznie na live'a. Więc tak jak mówiłem, moi drodzy, dzięki za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Luźny, daily, wiadomo. Pozdrawiam was serdecznie, moi drodzy, Sztokholm, Szwecja. Zapraszam do subskrybowania, łapkowania, komentowania. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć z tego miasta, a może uda się coś wyczarować. Pozdrawiam was i widzimy się niebawem. Elo!
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.